Cześć wszystkim. Zaczynamy nowy dzień. Niestety dzisiaj na Glovo mam tylko jedną godzinę zarezerwowaną, więc o 11:30 odpaliłem sobie Uber Eatsa i dopiero o 12:30 wpadło mi pierwsze zamówienie. Właśnie jadę po zamówienie do Silver Dragon w Galerii Libero, więc godzinę czekałem. Oczywiście czekając na zamówienie zacząłem sobie sprzątać. No jak zacząłem czyścić kuchenkę, no to oczywiście wpadło zamówienie. Bardzo ucieszyłem się z stawką, bo wyskoczył tam 18 zł z groszami, ale potem sobie uświadomiłem, że Uber podaje ceny brutto, więc de facto nie wiem, ile to będzie netto. No ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj z Uberem. To jest B4, tak? Że zamówienie odebrane. Dostawa jest strasznie daleko, bo to jest aż 4,5 km, prawie 20 minut drogi i wyląduje oczywiście w centrum. No ale jak nie ma innych możliwości, to trzeba jechać. Oczywiście pierwszy klient dostanie ode mnie bon podarunkowy o wartości 50 zł na Ubera i Uber Eats. To bez jaj. Zamiast mnie normalną drogą jakoś poprowadzić. Dobra, pojedziemy sobie na razie tędy. Zaraz zejdziemy na ulicę. A, pierdzielę, drzewo jakieś. Nie wiem, czy się kurde zmieszczę. Okej. I znak. Dzień dobry. A, wjechałem sobie od tyłu, nie widziałem telefonu i musiałem powiedzieć blok. Proszę bardzo. Dzięki za sekundkę.
Dziękuję bardzo.
Bo jest pan moim pierwszym klientem na Uberze, dlatego dla pierwszego klienta przygotowałem bon podarunkowy o wysokości 50 zł do Ubera i Uber Eatsa. Proszę bardzo.
No, dziękuję bardzo. Powodzenia w nowej pracy w takim razie.
Ja dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
No to pierwsza dostawa dostarczona z Uber Eatsa. Pierwszy klient dostał ode mnie bon podarunkowy, a teraz przejedziemy się na centrum, bo myślę, że tam szybciej dostanę jakieś zamówienie niż czekając w domu. Kurde, czekałem aż godzinę na pierwsze zamówienie. O, schody. Ej, kurde, gdzie ja jestem? Wracam właśnie do domu, ponieważ dostarczyłem pierwsze i ostatnie zamówienie. Podjechałem sobie do centrum i usiadłem sobie na ławce w całym centrum Katowic. I tu nic. Czekałem, zarobiłem na jakieś 23 zł, to mi nie starczy nawet na opłatę dla Evelstar. No kurde, no. Widzimy się, jak dostanę w ogóle jakiekolwiek zamówienie. Wracając do domu, przypomniałem sobie o dwóch ważnych kwestiach. Stuart od 28 lipca rezygnuje z harmonogramu. To jest świetna wiadomość, bo będę mógł jechać na dwóch aplikacjach, na Uberze i Stuarcie. A druga wiadomość jest taka, że Popeyes będzie mieć dostawę, ale tylko Woltem z tego co widziałem. To jest minusem, bo Wolt dopiero robi rekrutację we wrześniu. Szczerze to nie mogę się doczekać, bo z tego co widzę, to jednak na Wolcie są najlepsze te stawki. Dzień dobry. Ja mam zamówienie z Glovo 201.
To ta druga część farmaceutyczna.
A, dobrze, dobrze, dziękuję. Tak, 201.
Jakim cudem to już jakby tego nawet nie zdążyliśmy zebrać ani potwierdzić?
O, okej.
No, 48 zł 4 grosze.
48?
Tak, no bo my jeszcze musimy torbę doliczyć jakby wszystko, dlatego to się nawet, no tak jak mówię, my przed sekundą dostałyśmy to zamówienie.
A, rzeczywiście 48. Okej. Nie, bo jeszcze nie płaciłem tak gotówką, to mogę normalnie 50.
Tak.
Okej. Okej, dziękuję.
Dobra, dziękuję.
Nic nie. Właśnie odebrałem zamówienie z Dr. Max i jedziemy zawieźć to klientce. Odpaliłem Glovo o 18:30 i 2 minuty później wpadło mi zamówienie, a mam dzisiaj zarezerwowane tylko jedną godzinę, bo była dostępna. Dlatego będziemy cały czas będę jechać sobie na turbo. A Uber Eats to totalny niewypał. Miałem włączoną aplikację od 11:30 do 18:00 i wpadło tylko to jedno zamówienie za 20 zł brutto. Dzień dobry.
Proszę. Dziękuję.
Musiałem przypiąć rower przy śmietniku, bo nie było innego miejsca. Na szczęście nie przyszedł Dalton i nie znalazł roweru w śmietniku, bo zaraz by upchał to w lombardzie. Dostarczyłem to zamówienie i nic nie wpada. Podjadę sobie na fabrykę park, może tam coś mi wpadnie. I się jeździ na tym trybie turbo. Znaczy ja już wcześniej nim jeździłem, ale teraz tyle kilometrów przerobiłem to na trybie eko, że po prostu czuć różnicę.
Tak leciutko się jedzie fajnie. Fabryka, park też nic nie wpadło. Przejadę się koło Libero, może tam coś jeszcze raz wpadnie. O, coś wpadło na szczęście. Zaraz zerkniemy, co to jest. O, Max Burger, super, to jestem dosłownie obok. Kurde, ale naprawdę, po tylu godzinach jazdy na eko, ten tryb turbo jest superancki. Ale żre baterię jak nie wiem. Nagle ze 100 km robi się 30. Chodzi oczywiście o zasięg baterii. Dzień dobry. 882? Glovo. Okej. O, niestety długo czekałem na to zamówienie. Byłem bardzo blisko, a było to dość duże zamówienie. I niestety to będzie chyba moja ostatnia dostawa, ponieważ jest to na totalnym końcu gdzieś, gdzie nigdy nie trafiało mi zamówienie zaraz po tym. I cały czas prosto, do końca. Ale tragiczna jest tutaj ta ścieżka. Ciągle dziury, nierówności. Tragicznie tutaj się jedzie. Dzień dobry, z tej strony kurier Glovo. Ja czekam przed bramą na wejście do szkoły. To nie wiem, tutaj mam czekać? Dobrze, to czekam. Dzień dobry. Tylko proszę uważać, bo to jest ciężkie, żeby się nie zerwało ze spodu.
Dobra, super, dziękuję bardzo.
Okej, teraz lecimy do Amam Kebab. To jest niesamowite, że stąd dostałem jakiekolwiek zamówienie. Kurde, ale naprawdę zarąbiście się jeździ tym trybem. Ja pierdolę. Dobra. Okej. Ponieważ do miejsca docelowego mam 12 minut, a za 15 minut będzie 20. Nawet w trybie turbo to mi się nie uda. A za tą dostawę zgarnę jakieś 11 zł z groszami, a na Uberze by byłoby pewnie dwa razy więcej. No, tylko szkoda, że tutaj w ciągu półtorej godziny miałem 3 zamówienia, a na Uberze przez kilka godzin miałem jedno, dosłownie jedno. A jutro niestety też nie mam żadnej, chyba, albo upolowałem chyba jedną godzinę na Glovo, no ale nic, odpalę Ubera. Ale znowu, jak nic nie będzie przez kilka godzin, to może zarezerwuję sobie Stuarta. O, w Nysie może być fajnie na Uberze, no bo to jest dość fajne miasto. To chyba będzie jedyna aplikacja dostarczająca jedzenie. Może jest pyszne.pl, ale tego to ja nie wiem.
Dzień dobry, pani Karolina, tak?
Tak.
Do widzenia. Zostały 4 minuty do 20, a udało mi się jeszcze złapać zamówienie z Burgiego. No, miałem farta teraz. Tylko szkoda, bo dzisiaj jest bardzo ładny dzień. Nie było za gorąco, nie było za zimno, nie było dużego wiatru. Więc sobie chętnie pojeździł. W ogóle w tamtym tygodniu było dostępne wszystkie godziny na Glovo, a w tym tygodniu jest po prostu sucho, jak nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak mogło być. No nic, miejmy nadzieję, że Stuart, jak będzie na offsocie, odbierze trochę kurierów. Chociaż w tym przyszłym tygodniu to zaczynam pyszne.pl już jeździć. Zobaczymy, jak będzie grafik zrobiony. A, chciałem jechać na kebaba. Kurde, ciekawe, gdzie ta dostawa będzie. Pewnie już nie zdążę przed zamknięciem. Dobra. 107 gotowe? Nie. O, w trybie turbo to jest super. Takie góreczki. Dobra. Mam dostawę tutaj gdzieś. Dobra. To pan, tak? Z Burgiego. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia. Dobra, to była ostatnia dostawa. Z ciekawości zobaczę, co tam na Uberze. A, nie ma nigdzie wysokiego zapotrzebowania. A, nic się nie dzieje. Dobra, to na razie.